Czemu my tu mamy tonę rzepaku? Jak to tutaj wygląda? Tu mamy pełną naczepę rzepaku. A tu?
Tu nic.
Nie?
Nie.
A, czyli ten rzepak się po prostu... Jak nic, pełna naczepa, kurde, rzepaku, co ty, kurde?
Tak?
No.
Ja skoczyłem i to wyglądało, jakby były puste.
Lol. Tak czy siak, no mamy dwie pełne naczepy, no i z tej jednej tutaj tona zaledwie. Czekaj. Na pole nam nie starczy, tak? Bo tutaj co tu jest urośnięte? Soja. Bo my byśmy musieli sprzedać rzepak, a rzepaku nie sprzedawaliśmy chyba, bo cena jest ciulowa. Tak, a bo ona jeszcze rośnie. A kredytu nam nie starczy, tak? No absolutnie, mamy na minusie 570 tysięcy. To w ogóle nie ma takiej opcji. Co my tak kurde dużo mamy na minusie? Dobra. Tak czy siak. Tu już jest wszystko zrobione? Nie, chwasty są. What the fuck? Czekaj.
Chwasty? A co to są chwasty?
Aha. Bo tu znowu tak jakoś dziwnie to urosło, widzisz? Zobacz na mapę, takie jakieś schodki się zrobiły. Lejemy to czy nie? Bo ja nie wiem. Nawiezienie też jest tylko 50%. To można polecieć z nawozem, a nie wiem, chwasty, no to nie wiem.
Albo trochę przyspiesz czas.
No to czekaj, ja posypię najpierw, zanim przyspieszę. Jak to urośnie, to już będzie w ogóle dupa.
To co, ja mam na te chwasty lać, czy nie?
No nie wiem właśnie, czy to kurde ten... No jak chcesz, nie? Bo jakbyśmy przyspieszyli, poczekali, no to tutaj te, które są, urosną na wyższe, ale znowu pole, podejrzewam, urośnie wyżej i te, które się pojawią tam, gdzie nie ma teraz, to będzie ciężko je dojrzeć, nie? No ale to już wtedy byś musiał po koordynatach prawdopodobnie jechać. To się w ogóle nawozi? Ty. Czy to się nie nawozi?
Czemu?
Bo ja wiem.
Może trzeba najpierw przejechać tymi. Na chwasty.
Nie. Nie, to ja nie, kurde. To ja nie sypię, coś jest nie tak. Chyba musi jeszcze wyrosnąć.
Spróbuj przejechać tutaj, gdzie ja przejechałem na chwasty.
Mówię ci, że to nie ten. Za wcześnie. Ty, działa.
No ale to wiesz, to i tak na chwasty lecisz tam, gdzie one są na razie. Więc nie ma sensu teraz sypać tutaj.
Byś musiał przyspieszyć trochę.
Jesteś pewien?
No.
No bo teraz ci łatwo polać, nie?
Ale może nie wyrośnie, jak trochę tylko przyspieszysz.
Czekaj. Podjadę tam, żeby widzieć, szybko zareagować. Jest, dobra. I co, i na całym są? Nie na całym. Bo tam i tak prawy górny narożnik nie ma.
To jeszcze troszeczkę musisz.
Nie, bo tam to się zbagowało, to już wyrośnie dopiero przy wyrośnięciu pola. Ja ci mówię. Na razie polej to, co jest. Ja za tobą pojadę, posypię i... Tamten narożnik najwyżej się zrobi osobno i tyle, no trudno. Znowu się spierdzieliłem, co poradzisz. Tam dalej już chyba nie.
Ale zobaczymy, czy jak tu się poleje, czy te chwasty wyrosną, czy
Aha, no w ten sposób, no dobra. Kurde, w dzień by się to łatwiej robiło to. Jak zwykle to lanie w nocy, kurde, i posypywanie. Dobra, ja muszę patrzeć na pole. W zasadzie pójdę tam, gdzie tych chwastów nie ma, patrzeć, czy to wyrośnie. I ja muszę patrzeć na ceny, kurde, bo musimy sprzedać ten rzepak. Aha, ta cena ustanęła. Czekaj, 1260 za rzepak. Kuźwa, my żeśmy odnotowali największą 1500, to jest gówniana cena. A co my teraz posadziliśmy? Soję.
sołę. <clears throat>
Ja bym jeszcze poczekał. Nawet jak tam zniknie ta soja z tamtego pola, to już trudno, kurde. To już szkoda pieniędzy tracić.
Ale jak tą soję skosimy, to może nam na plus wyjdzie.
No niby tak, ale tą soję i tak byśmy nie mogli na razie sprzedać. Musielibyśmy ją na przyczepie zatrzymać.
A tak to cholera wie, co wyrośnie następnym razem.
To co, sprzedajemy?
No i ja bym sprzedawał.
Dobra. Czekaj, w pierwszym punkcie elewator zbożowo-wschodni, gdzie to jest, kurde.
Ja mam jechać traktorem?
No. Elewator zbożowo-wschodni to jest tutaj, gdzie się jedzie przez pociąg. Ale nie tam na lewo, tylko tu na prawo. Ja potem naczepę, gdzie jest jedna tona, to już jeszcze wrócę, nie?
Czy która to jest ta większa?
Ta po lewej. Tam masz 59 ton całą załadowaną. Ty czekasz na razie.
Dawaj.
30%.
No, na pewno.
7, 5, 0.
Idealnie.
No nie zdążyłeś.
Użyłem. Aha, faktycznie. Ale chyba po tej samej cenie sprzedaliśmy. Czekaj. Tak, cena nie zdążyła spaść. Nawet teraz jeszcze nie spadła. Po sprzedaży. Kupiłeś?
Co?
Pole.
Nie? A ja mogę?
Ty, a stać nas w ogóle? Bo coś mi się wydaje, że nie. Za mało chyba mamy.
Jak to się kupuje?
Weź najwyżej mana i pojedź po drugie. Mamy za mało, mi się wydaje. Pożyczka. Mamy 189 tysięcy. Mówiłem, żeby jeszcze poczekać. Bo po takiej cenie żeśmy sprzedali, że nie zarobiliśmy tyle, ile trzeba. Mamy 189 tysięcy, a pole kosztuje 192. Brakuje nam 3000.
Co?
Co? Dobrze powiedziane.
To czemu tego nie sprawdziłeś, czy nam wystarczy po takiej...
Dobra, sprzedaj swój wózek od tego, od traktora. Kumasz? To nam da brakujące tam te parę tysięcy.
Albo ten, albo Karchera.
Nie, Kersher się... Aha. Bo Kershera byśmy i tak musieli
Przełożyć.
przełożyć. No ale za niego nie dostaniemy tyle. Przecież sam Kersher kosztuje 2,5 koła chyba. Czy piątkę, bo nie pamiętam. Lepiej będzie wózek sprzedać i potem po prostu mana drugiego kupimy.
Ty, 4,5.
Dostaniemy?
Czekaj, zaraz ci powiem ile to. Dostaniemy 2 100.
To nie starczy.
Za wózek 6, 6 500.
No to wózek trzeba.
To ile go sprzedaję tutaj bezpośrednio.
Nie no jedź, sprzedaj go, bo dostaniemy więcej wtedy. Musimy mieć jakiś minimalny zapas, kurde. Zostało nam 4600. Prawie 700.
Ty, ale gdybyśmy tu posadzili od razu, to chyba będzie, nie? W sensie w tym samym czasie.
Raczej tak.
Bo tu u nas jeszcze nie wyrosło na przykład, na naszym polu. Ani razu. Na razie były tylko chwasty. Czekaj, bo to muszę...
Czekaj na chwilę z zetą, dobra?
Mhm.
Ja jestem.
Mhm.
Skosiłeś już całe?
No tak, no co to tylko... Dużo tego nie ma.
Teraz i tak chyba poczekamy i zasiejemy z tamtym budynkiem, nie?
No ale właśnie to właśnie mówię, że teraz musimy zasiać, bo jeszcze tam to nie wyrosło. To będzie idealnie właśnie. Na co ty chcesz czekać?
Przejechałeś mi właśnie po płot.
Otwieraj lepiej plandekę, a nie.
Stało się.
Próbowałem zobaczyć, czy ten dom możemy sprzedać, ale chyba nie, w ogóle go nie ma. On jest chyba już na stałe tutaj. Nie da się go zrównać z ziemią. Ale dziwne, bo wejść bo nawet do niego nie możemy.
A on jest na naszym terytorium?
Tak.
Zburzyć to.
No nie da się, no chyba żebyś... No nie, nie wydaje mi się, żebyś mógł zburzyć używając edytora mapy, nie?
Skończył się nawóz.
Który nawóz?
No w tym. W siewniku się skończył.
No to trzeba jechać kupić, zapełnić. Bo tu samo...
Jadę teraz pasy bez.
Co?
Bez nawozu jadę.
Ja pierniczę.
A tutaj nie można ten wsypać? Nie ma tutaj nawozu?
No ale to już najlepiej jak to robi siewnik, kurde. Przecież ja nie sypię tyle co siewnik chyba. Nie pamiętam ile to ma rozrzutu.
A tutaj nie mogę uzupełnić.
Nie ma tutaj tego nawozu.
Jedź raz, dwa pod sklep i tyle, no. Jak tam nie będzie tej... Jak nie będzie nawozu, to się kupi, no.
Dlaczego tu nie ma?
Albo czekaj. Zaraz ci dam. Ale to jest... Nie wiem, czy to ci starczy na całe pole. Ale najwyżej ja ci dam i ty będziesz jechał dalej, a ja pojadę po ten nawóz. Nie ma kurde pod sklepem. <sighs> 2000 euro. Przyjdzie rata kredytu o 12 w nocy za ten... Za kredyt i kurde, pójdziemy z torbami. <sighs> Nie wiem, zastanawiam się, może kurde tą soję sprzedać. A dobra, do 12 w nocy jeszcze daleko.
Zwiększone zapotrzebowanie.
Mhm, na słonecznik.
Na gówno.
I to w dodatku ta cena zapotrzebowania jest o wiele gorsza niż ta, którą ja odnotowałem największą.